Nie uwierzysz, zwolnili mnie. Tak po prostu. Z dnia na dzień. I nie wiem, jak zapłacę za rachunki w przyszłym miesiącu. O matko, współczuję. A masz jakąś poduszkę finansową? Oszczędności na czarną godzinę? Nie, wszystko szło na bieżące wydatki. Zawsze coś wypadało. Myślałem, że jakoś to będzie. Wiesz, no właśnie po to głównie jest poduszka finansowa. Minimum 3, a nawet 6 miesięcy życia. Na koncie, łatwo dostępne. Czyli jeśli twoje koszty życia to 4000 zł miesięcznie, no to najlepiej mieć co najmniej 12 tysięcy złotych. Czyli zrobiłem błąd, że odkładałem to na kiedyś. Wiesz, nie chodzi o wyrzuty, chodzi o wnioski. Już nawet 300 zł miesięcznie wystarczy, żeby po roku mieć prawie 4000 zł, a po 2-3 latach będziesz już miał solidną poduszkę finansową. Ale od czego mam zacząć? Wszystko wydaje się takie drogie. Zacznij od spisania wydatków. Znajdź choćby 10% swoich dochodów i traktuj je jako rachunek dla samego siebie. Mało kto żałował, że miał poduszkę finansową, a wielu żałowało, że jej nie miało. Wiesz co? Pierwszy raz widzę, jak bardzo tego potrzebuję. Nie chcę być więcej zaskoczony przez życie. Skąd ty to wszystko wiesz? Ja to wszystko wiem z profilu Szymona Finansowo do Celu, więc jeśli też chcesz znać takie tipy i bardzo dobrze prowadzić swoje życie finansowe, to koniecznie go zaobserwuj.